Teraz cisza.
Wiolka, bo to jest niedaleko cmentarz, teraz będzie
Idź ostatnie pożegnanie załatw jakieś.
Po drugiej stronie ulicy przecież.
No ja już dałem go z powrotem.
No, nie możemy.
No.
Pani młoda zapomniała wiązanki.
I teraz
Ale skucha.
Odbędzie się kradzież.
I co? Tak? Jesteś
Ze dzbankiem weź.
Dzbanek weź cały.
Nie chcę. Wiesz, małe, żeby nie kwiatka.
Kolce też nie otwierać.
A jakąś tasiemkę macie? Nie. Zaraz będziemy coś czarować.
Mogę z prezentu wyjąć?
A co to?
No weź. Dasz spod spodu. Dam radę?
Pewnie, że damy radę. Co mamy nie dać rady? Słuchaj, ja
Tasiemkę, żeby związać kwiatki.
jestem zawodowym w tym. Pozorantem.
Daj.
Proszę bardzo.
O, i weź to.
Tak, Sebuś ma.
Obrączki są.
Obrączki, no może obrączek byście nie wzięli.
Chodź do mnie.
No i
Jeszcze się rozmyślę.
O, zobacz, nawet pod kolor ci dobrałem. Proszę, Wiolu, to dla ciebie. Będziesz miała najpiękniejszą wiązankę ze wszystkich.
Ej, ale czekaj, bo zobacz, nie stoją po kolei.
No to tam rękę wsadź.
A nie da się naprawdę?
Na co? Na kokardkę ja nie umiem.
No to ja umiem.
Ja tylko podpisać też trzema krzyżykami.
Żebyśmy nie wzięli jej do domu potem.
Chyba wiadomo, że trzeba odłożyć, tak?
Nie wiem.
Już liście były.
Wiesz, jak to żywe kwiatki opadają.
No. Dobra, mamy to. Weź może gdzieś zamoczę coś.
A powiem wam tak,
No.
Rządy jak prezydent na audiencji. Siadaj, jeszcze na siebie nastawisz.
Spokojnie, ja to wiem.